Ukazanie potencjału radomskich przedsiębiorstw było celem otwartego Dnia Radomskiego Biznesu.
Wszystkie firmy, do których zgłaszaliśmy się, przejawiły zainteresowanie naszą inicjatywą, czyli też istnieje potrzeba wyjścia, takiego pokazania się tych firm na zewnątrz, co nas bardzo cieszy, że nie było problemów z wprowadzeniem uczniów i studentów do, do firmy.
W ramach Dnia Otwartego odbyła się wizytacja wybranych przedsiębiorstw oraz inwestycji prowadzonych na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Podstrefa Radom. Celem przedsięwzięcia było między innymi pokazanie potencjału radomskich przedsiębiorstw, które osiągają sukcesy biznesowe na arenie międzynarodowej, ale także zachęcenie uczniów i studentów do wiązania swojej przyszłości z Radomiem.
Jest to próba tworzenia takiej platformy wymiany pewnych informacji, bo bez tego jest trudno zarówno przedsiębiorcom, jak i absolwentom. Mam nadzieję, że efektem tych spotkań będzie też możliwość odbywania w szerszym zakresie przez uczniów i studentów praktyk już w firmach, które oby później stały się pracodawcami dla tych naszych absolwentów.
W przedsięwzięciu wzięły udział grupy uczniów z Zespołu Szkół Technicznych, Zespołu Szkół Samochodowych, Zespołu Szkół Elektronicznych i Zespołu Szkół Zawodowych, studenci Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego oraz Wyższej Szkoły Handlowej, a także zaproszeni goście i dziennikarze. Uczniowie i studenci mogli zdobyć wiedzę o profilu radomskich przedsiębiorstw, organizacji pracy oraz osiąganiu sukcesów na konkurencyjnych rynkach.
Aktualnie w Radomiu zatrudniamy ponad dwieście osób. dziewięćdziesiąt procent naszej kadry inżynierskiej są to absolwenci byłej Politechniki Radomskiej, czyli Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego.
Dienstleitender Leute, groß, neunzig Prozent von der Ingenieurbesatzung sind Absolventen von Radomer
Dlatego bardzo doceniamy tę inicjatywę i szczerze liczymy, panie prezydencie, że zostanie ona wdrożona na stałe do programu i cyklicznie będziemy mogli rozmawiać z kandydatami.
Hochschule.
Wizyty odbyły się w firmach Dürr Poland, P M P Poland, Kombud i Radwag. Zaproszeni goście mogli zobaczyć funkcjonujące przedsiębiorstwa i zapoznać się z tym, czym się zajmują.
My się zajmujemy urządzeniami o bardzo wysokiej rozdzielczości, jak już mówiłem, bardzo precyzyjnych. To są wagi laboratoryjne, które mierzą z dokładnością do jednej dziesiątej mikrograma i tu jesteśmy jednym z trzech producentów na świecie tego typu urządzeń. Zajmujemy się komparatorami masy, czyli takimi urządzeniami też bardzo specjalistycznymi.
Podczas spotkania zaprezentowany został przygotowany pod inwestycje przemysłowe dwudziestopięciohektarowy teren usytuowany u zbiegu ulic Kieleckiej i Wośnickiej. Aktualnie gmina Radom oczekuje na zakończenie procesu włączania tej nieruchomości do Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, co jeszcze bardziej uatrakcyjni lokalizację dla potencjalnych inwestorów.